Hej kaperełki, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiejszy odcinek będzie to Q&A. A więc tak, zaczynajmy. Czy lubisz parówki? Ależ oczywiście, że je lubię. Jakie zwierzę lubisz najbardziej? Kot czy pies? Ogólnie to lubię i koty, i psy, więc raczej nie potrafię wybrać. Jaki najbardziej lubisz kolor? Mam kilka ulubionych kolorów, czyli jest to czarny, niebieski, czerwony i fioletowy. <clears throat> Kiedy zamiana kontami na kanale? W sumie to jeszcze nie wiem, kiedy nagram. A jeśli chodzi ile mam lat, to mam 13 lat. Lubisz memy? Ależ oczywiście, że je lubię, ja je wręcz kocham. Ile masz lat? Tak jak już mówiłam, mam 13 lat. Czy lubisz mnie? Oczywiście nie znam cię, więc nie wiem, nie mogę powiedzieć, czy cię lubię. Dasz pozdro? Wybacz, ale nie daję pozdro. Dałabyś mi grafa? Już ci tego grafa dałam. Jak masz na imię? Mam na imię Dominika. Co lubisz robić? Ogólnie to nie mam jakiejś ulubionej czynności, ale lubię bardzo rysować. Chleb czy bułka? Bułka. Czy dobrze się uczysz? Można powiedzieć, że tak. Kiedy data twojego urodzenia chyba, ale nie jestem pewna. No to jest 27 grudnia. Lody czy pizza? I to, i to. Jakie lubisz zwierzątko? Bardzo lubię wilki. Lubisz mnie? Oczywiście, że cię lubię. Jaki kanał? No to ślicznotka. Lubisz mnie? Tak, lubię cię. Pozdrowisz? Pozdrawiam, Koko018. Kochasz Amelię? Oczywiście, że ją kocham. Pozdrowisz? Pozdrawiam, Julcia. Jaki kanał? No to ślicznotka, jak już mówiłam. Jeździłaś kiedyś konno? Bo ja nie jeździłam. Parówki czy kabanosy? Oczywiście, że kabanosy, ale parówki też bardzo lubię. Do której klasy chodzisz? Jaki jest twój najlepszy kolor? Chodzę do szóstej klasy, tak jak już mówiłam, czarny, czerwony, niebieski i ten, fioletowy. No to jaki lubisz obecnie kolor? Tak jak już mówiłam w poprzednim pytaniu. Lubisz widzów? Ja wręcz moich widzów kocham. Zgadnij, jak mam nazwisko. Masz na nazwisko Kaczor. Tak, pozdrawiam, Maja Kaczor. Ile masz lat? 13. Pozdrowisz na odcinku? Tak, pozdrawiam. Maculir, no nie wiem, czy to dobrze wymówiłam. Jak nie, no to przepraszam. Lubisz mnie? Tak, tak, bardzo cię lubię nawet. Chciałeś mieć rodzeństwo? <laughs> Nie, raczej bym nie chciała. Ładna jestem? Oczywiście. Kiedy odcinek? Dzisiaj. Zbierasz LPS? Nie, nie zbieram. Jak wyglądasz? Ogólnie to mam na MSP swoje zdjęcie, więc jak ktoś chce, to może sobie zobaczyć. Jaka jest twoja ulubiona gra? No to albo Sims, albo MSP. Na ile procent lubisz oglądać anime? <laughs> Powiedziałabym, że 0. Dlaczego marnujesz hajs na mnie, kupując mi VIPy, gówniaku? No bo widzisz, bardzo cię kocham i dlatego. Jaki jest twój ulubiony odcinek na twoim kanale? Myślę, że poradnik jak być profesjonalnym hakerem albo jak podrywać. Lubisz ucho? Nawet bardzo. Kochasz mnie? O, bardzo cię kocham, nawet nie wiesz jak. Chciałabyś sobie zrobić w przyszłości tatuaż? Myślę, że w przyszłości bym sobie taki tatuaż chciała zrobić. Dlaczego jesteś taka fajna? No bo widzisz, z tym się trzeba urodzić. Jakie jest twoje ulubione jedzenie? Nie mam jakiegoś takiego swojego ulubionego jedzenia. Lubisz mnie? Tak, lubię cię. Kogo najczęściej oglądasz na YouTube? Raczej nie mogę powiedzieć, kogo najczęściej oglądam, ponieważ na YouTube zazwyczaj słucham jakichś piosenek albo coś. Hodujesz miętę? Tak, oczywiście hoduję. Mogę ci ją nawet sprzedać. Masz hodowlę kabanosów? Tak, i to bardzo wielką. Pozdrowisz, pozdrawiam Igazela.
Masz padaczkę taką jak ja? Raczej tak. Lubisz ananasy? Powiedziałabym, że średnio, ale lubię. Jak tam twoja pizzeria? Nawet bardzo dobrze, powiem ci. Jaka jest twoja ulubiona liczba? Ulubionej liczby nie mam. O której chodzisz spać? 11:30 jakoś tak. Chowasz się pod łóżkiem? Oczywiście. Teraz. Czy myjesz te kabanosy z Amelią? Tak, oczywiście myjemy, ale okazjonalnie. Dalej siedzisz pod łóżkiem Amelki? Oczywiście, ja tam jestem cały czas. Kim chciałabyś zostać w przyszłości? W sumie to jeszcze nie wiem kim.
Nobody ever knows, nobody ever sees.
Miałaś okres? Na takie pytanie nie odpowiadam, to jest ściśle tajne.
I left my soul back then, oh, I'm too weak.
Masło orzechowe czy Nutella? Myślę, że Nutella. Czy zrobisz mi kiedyś te ciuchy? Tak, zrobiłam ci jeden, ale nie dam rady więcej.
Most nights I pray for you to come home.
Kto jest twoją oficjalną żoną? Oczywiście Amelka. Kochasz mnie?
Praying to the Lord, praying for my soul.
Nawet bardzo. Amelka wie o naszym romansie, nie wiedziała, ale teraz się dowie.
Now please.
Co robiłaś na koncie Ameli i wypisywałaś jakieś dyrnywały? Ogólnie to pisałam do ciebie, także nic na jej koncie takiego nie robiłam.
Most nights I hardly sleep when I'm
I pozdrawiam, Courtney. Odpiszesz mi kiedyś na Messengerze? Już ci odpisałam.
now please
Kiciu, masz nasze zabawki? Oczywiście, że je mam. Kiedy mnie adoptujesz? Już dzisiaj. Wjedziemy do Afryki?
think of you whenever I'm alone.
Oczywiście, że wjedziemy. Wiesz, że zostałam oficjalnym murzynkiem? Tak, wiem, się bardzo z tego powodu cieszę. Spotkamy się kiedyś? Tak, myślę, że się kiedyś spotkamy. No i na koniec pozdrawiam jeszcze Amelę Git i pozdrawiam Zosię, która dzwoniła. No i ogólnie to był koniec tego Q&A, więc widzimy się w następnym odcinku.
'Cause I don't ever wanna know, don't ever wanna.
No i pa!